Przeszukałem internet i znalazłem to najbardziej przerabialna klawiatura na świecie. Otwórzmy. Na urządzeniu jest masę różnych funkcji, a główne to dziewięć punktów modernizacji, programowalne pokrętło, R G B, polimerowa obudowa i oczywiście jeszcze jest wygłuszenie, sound damping foam. Jest tu masę tego, przeczytajcie sobie. Jeśli chcecie, to trzeba by spauzować wideo. Stay glorious, czyli pozostań niesamowitym albo nawet wspaniały. Opakowanie jest w stu procentach odnawialne. No, można powiedzieć, że Maczek zazdrości jakości. Ciężka. Start Guide, czyli taka początkowa instrukcja. Stay Glorious naklejka holograficzna. Mamy Q R code, spauzuj sobie wideo, jeśli chciałbyś ją zeskanować. No i oczywiście informacja o różnych guzikach. Możesz sobie zmienić Fox Panda, Raptor, Lynx, Fox Heavy, Fox Ultralight, Macro, Macro Ultralight i tu są informacje, który jak się powinien zachowywać. O, a z tyłu jest informacja, jak je wymienić. No i oczywiście w akcesoriach tutaj... Serio? Tu są te przy-, ja myślałem, że to się kupuje oddzielnie, a to jest w zestawie? O, to jest miłe zaskoczenie. Proszę bardzo, są, są przyciski, bardzo fajnie jest i ten zestaw wy-, do wymiany. Tak, odłóżmy sobie to na bok, a z drugiej strony co my tu mamy? Otwórzmy, o, pomarańczowy śrubokręt, bardzo fajnie, taki solidny, porządny. Śrubki, jakieś uszczelki czy o, niebieskie guziczki. No i oczywiście tutaj u dołu będziemy mieli przewód zasilający A do C, bardzo wysokiej jakości. Wow. Satisfaction. Glorious. I oto i ona. Przyjemniej niż w Logitechu, jak to w dotyku. Jest jeszcze pokrętło. I magnetyczne, jeszcze nie wiem dlaczego to jest, ale jest. A na odwrocie mamy gumowe nóżki, by się nie ślizgało. No i... Ale to jest jakość, słuchaj tego. Jak w gelendzie, tak, żeby się drzwi otwierał. A. I ona jest jeszcze tutaj na końcu ogumione, żeby się nie ślizgało. A z przodu mamy trzy różne ustawienia. Jeszcze nie wiem do czego to jest, ale jest. No i oczywiście U S B typu C, jak i Windows i Mac. Kompatybilność. Ale to się trzyma. Całym stołem rusza. Pierwsze, co musimy zrobić, to ściągnąć aplikację, czyli software. I tutaj mamy na Maczka Core dwa jeden albo na Windowsa Core dwa jeden. Fajnie. Zobaczmy światło.
A przechodząc już do oprogramowania, mamy masę funkcji. Na początku mamy aktualizację oprogramowania, sprawdzamy, czy jest aktualna, globalny tryb, mamy język polski oczywiście, rozszerzenia. Lecimy dalej i tu mamy R G B, różne profile. Możemy ustawić współczynnik odpytywania do tysiąca aż, od stu dwudziestu pięciu, a opóźnienie od zera do szesnastu, także jest bardzo, ale to bardzo dużo możliwości, zaprogramowane efekty, siła światła. Mamy tutaj tych efektów świetlnych naprawdę super dużo. Praktycznie całe R G B możemy sobie tu wybrać i co byśmy tam chcieli. No i oczywiście przyciski, naciśnij klawisze, funkcje klawiszy, makro, multi, skróty i tak dalej. Możemy sobie każdy klawisz dosłownie zaznaczyć i zmienić jego funkcjonalność, jak byśmy tylko chcieli. Nawet pokrętło, proszę Państwa, mamy naciśnij pokrętło, przycisk klawiszy, funkcje, makro, multi, pokręt, obrot, zoom, scroll, no jest tego bardzo dużo. Możemy przypisać jakąś aplikację, co chcemy, albo na przykład dwa guziki, przyciskając, mm, dwa guziki, wciskając klawisze, o proszę bardzo, Shift Control, możemy sobie tutaj pozmieniać jak tylko chcemy. Makro oczywiście jest dostępne dla każdego guzika lub przyciskając również dwa guziki zaznaczamy i mamy odpowiednie makro. Layer, czyli profile, również są tutaj dostępne i przerzucanie między profilami. I jak widzicie, kustomizacja jest niesamowita. Na ich stronie możesz zażyczyć sobie, jaki chcesz kolor, jaki chcesz guzik, cokolwiek zapragniesz, to może być twoje. No ale po co dali ten śrubokręt? O to chodzi, że te nóżki nie są przyklejone, lecz taka, takie nakładki. I firma chce, żebyś otworzył to urządzenie i zrobił je pod siebie. And voila, monsieur. Wow!
Oczywiście jest kilka standardowych skrótów, które możemy sobie pozmieniać, ale te fabryczne, tak jak widzimy, do mediów i również na dole jest ich kilka. W DaVinci ustawiłem Scrub Video i teraz mogę przemieszczać się między wideo pojedynczymi klipami. No, jest to jakaś fajna sprawa. A z opcją zoom możemy pokrętłem tutaj sobie zrobić zooma w jedną i w drugą stronę. Zoom in, zoom out. Również bardzo fajnie. Jestem niesamowicie zaskoczony, ale maszyna. No i oczywiście to kółeczko, gdzie możemy sobie poruszać w edycji wideo, co ja cały czas tutaj działam. Proszę Państwa, jedynie czego mi brakuje software'owo, to żebym mógł poruszać się właśnie kółeczkiem, tym knobem, w timeline'ie, tak jak się myszką. Ok, możesz to ustawić jako myszka i też się tym poruszać, ale to jednak jeszcze nie jest to. Tak jak są oryginalne DaVinci klawiatury, gdzie knobem takim wielkim się poruszasz, gdyby to tu było, o kurde, to byłaby petarda. Ale i tak jest dobrze, bo w konkurencyjnych to jest tylko podgłaszanie i ściszanie i tyle. A tutaj jest i to mnie się podoba. Robi wrażenie, niesamowite wrażenie. To jest moim zdaniem najlepsza klawiatura, z jaką miałem do czynienia. Link w opisie, polecam i pozdrawiam.